Witam, M C Puchacz, z wami się przywita.
Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie na serwerze U S K K F A na serii Skok Chwały, właśnie z tej oto wieży. Będę skakał, ponieważ hmm, mam patent, jak z tego skoczyć i przeżyć. Mam nadzieję, że mi się to uda i nie zginę. Hmm. Mam skoczyć tam na dół. Hmm, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, uwaga. Mam trochę rzeczy. Najwyżej ktoś mnie pozbiera. Mam skoczyć tam w dół. Pomacham tam do nich. Już czekają na mnie. Huh. Okej. No to na trzy, cztery lecimy! No niestety nie udało się. Ha. No cóż, pożegnamy się. Cześć. <laughs> Dobra, to tyle. Na razie.